Dzisiaj kolejny odcinek o oponach y, motocyklowych. Jest, myślę, już Wam dobrze znana osoba z poprzedniego odcinka. Jest ze mną Tomek.
Dzień dobry.
I Tomek y, będzie dzisiaj znowu w gąszczu pytań o opony motocyklowe, ale porozmawiamy sobie o y, marce Metzeler. I może tak na sam początek, Pirelli, Metzeler, co to za romans?
E, jest to taki romans, że w osiemdziesiątym szóstym Pirelli kupiło e, markę Metzeler. E, natomiast są to marki praktycznie rówieśnicze, jeśli chodzi o staż w ogóle, o, o istnienie. E, natomiast e, Metzeler w przeciwieństwie do Pirelli nie produkuje opon samochodowych. To jest jedyna marka w ogóle z tego segmentu premium oponiarskiego, która specjalizuje się wyłącznie e, w oponach motocyklowych.
Mhm. Okej, a segmenty opon są zbieżne, czy to są totalnie inne produkty?
E, momentami są zbieżne, jedna i druga marka specjalizuje się trochę w czymś innym. E, Pirelli wiadomo, rodowód wyścigowy, e, Superbike, niedługo, niedługo też MotoGP.
Mhm.
E, natomiast e, Metzeler jest e, marką dużo bardziej e, uśmiechającą się do obieży światów e, wszelkiej maści, czy to, czy to tu na, na motocyklach turystycznych, szosowych, na dużych krążownikach, szafach tak zwanych, czy też na motocyklach adventure, do których zresztą opony leżą sobie grzecznie przed nami i czekają, aż je będziemy obgadywać.
Okej. No, do, no dobrze, no i właśnie dzisiejszy odcinek będzie poświęcony oponą, y, oponom dla y, osób, które szukają przygód y, jadąc y, motocyklem. I mam tutaj przed sobą Tourance Next dwa i to będzie taka zbieżna opona, czy ona już jest bardziej taka, że gdzieś tam shooter i tak dalej, to możemy sobie na nie wjechać?
Tak. Wiesz co, tu jest podobny charakter, jeśli chodzi o tego Scorpiona Traila, którego omawialiśmy w, w poprzednim filmie. Też jest to opona sportowo-turystyczna do motocykli adventure, czyli dopasowanych do ich charakterystyki podwozia i, i, i silnikowych, pozycji i tak dalej, no bo te motocykle jednak generalnie nie ma bardziej wszechstronnych motocykli, zróżnicowanych pod względem tego, jak jeden motocykl można użytkować w różny sposób, niż motocykle adventure, bo e, tym samym motocyklem, przykładowo, nie wiem, Afriką Twin czy Tigerem, Triumfem, e, możesz sobie jeździć e, stricte szosowo, nie wiem, polecieć sobie w Alpy, e, polecieć sobie na jakieś winklowanie i tak dalej, czy autostradowe przyloty, e, a druga osoba będzie go mocno targała e, w terenie, jakieś błoto, podjazdy.
Mhm. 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 No i właśnie, teraz tak bardzo dobrze tu przeszedłeś, bo pewnie zobaczyłeś, jaką oponę teraz biorę do ręki.
Mhm.
Czyli to już jest opona dla osób, które chciałyby zjechać z tego asfaltu.
Chciałyby zjechać z tego asfaltu, ale nadal nie mają takich ambicji, żeby w tym, na tym poza asfalciu, takie ładne słowo uknuję, E, bawić się w, w pola Taresa czy, czy innych wymiataczy offroadowych.
Mhm.
Nie, nie mają ambicji rajdowych. Ten teren jest dla nich dopiero czymś nowym. Odkrywają, e, co, jak wygląda świat poza asfaltem.
Mhm.
E, no i ta opona po raz kolejny, ona się sprawdza w cywilizowany sposób na asfalcie, czyli no w deszczu się sprawdzi, na, na zakrętach będzie taką przewidywalną, szybką oponą e, całkiem.
Mhm.
No ale te pierwsze kroczki w terenie pozwoli ci postawić tak za rączkę cię przeprowadzi. Nie żadne piachy, nie żadne głębokie błoto, ale jakiś szuter, jakieś polne drogi.
Mhm.
E, Okej. I wtedy sobie zobaczysz, okej, to ten off-road jest fajny, może by pójść kroczek dalej, nie? E, I wtedy za, za, zakładasz sobie coś, coś mocniejszego.
No, no ja już tu widzę właśnie te takie duże odstępy między klockami bieżnika terowki tutaj. No ewidentnie już ta opona ma się czym, że tak powiem, wgryźć w piach.
E, w piach może niekoniecznie, bo ta, kost, ta kostka y, jest stosunkowo niska jak na oponę terenową, stosunkowo wysoka jak na oponę szosową.
Może nie, no bardziej mi o ten shooter chodziło.
Więc to jest taka opona, przyjmijmy dwadzieścia do trzydziestu procent w teren, e, osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent na y, szosę.
Mhm.
Przede wszystkim szosowa.
Czyli, zakła- Czyli zakładamy, że jedziemy sobie w piękne Alpy, ale y, nad jeziorko, które chcemy odwiedzić, ostatnie trzy kilometry to jest shooter, to na tej oponie sobie tam spokojnie możemy bezpiecznie pojechać, bez y, obawy, że się zakopiemy.
Tak. Tak, jasne. Jakby y, możemy równie dobrze pojechać na tej oponie, natomiast te opony takie troszeczkę bardziej terenowe mają to do siebie, że one się, y, że one są bardziej odporne na przebicia e, i, i po prostu takie stabilniejsze podczas tej jazdy na takim luźnym podłożu.
To załóżmy, że zjechałem na te bezdroża i teraz chciałbym już faktycznie w stu procentach wykorzystać potencjał motoru albo zaznać tej przyjemności jazdy po bezdrożach. Jaką oponę powinienem wtedy wybrać?
No to jeśli przesiadasz się z tej, czyli z Metzelera Karoo Street, no to bym sugerował oponę typu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli Metzeler Karo cztery.
Mhm. Mhm.
Karo to generalnie w Metzelerze oznacza tą e, gamę terenowych opon, a, takich do adventure'ów, i to jest opona pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli w pięćdziesięciu procentach na asfalt, w pięćdziesięciu procentach na, e, na terenowe nawierzchnie.
Okej. Mhm.
I osobiście to jest moje oponiarskie odkrycie ostatnich sezonów.
Jeździsz na niej?
Serio, kupiłem ją sobie do swojego motocykla. W zeszłym tygodniu wystartowałem na niej w Enduro Rally dwadzieścia cztery
Mhm.
i ku wielu komentarzom, że no taka opona nie za bardzo, bo rzeczywiście na Enduro Rally było mnóstwo piachów, mówię w liczbie mnogiej, bo y, piach piachowy nierówny, a tam były praktycznie wszystkie rodzaje y, piachu, jakie można było spotkać w naszej szerokości geograficznej.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, I ta opona dawała radę. To nie jest opona rajdowa, to nie jest opona zawodnicza, e, natomiast do turystyki terenowej jest Wspaniała. Jakby mówię to z własnego doświadczenia, bo tak, na asfalcie ona jest w miarę cicha, e, na deszczu jest bezpieczna, to jest najważniejsze.
Okej.
Jakby nie, wiadomo, mamy kostkę, więc nie, nie poskładamy się na tym deszczu tak jak na normalnej turystycznej oponie, ale tak, może niekoniecznie jest to złożenie, które nam chodziło po, po głowie w takim przyjemnym scenariuszu.
Mhm. Czy możemy się złożyć, ale nie w ten sposób, co byśmy <laughs> chcieli. Mhm.
E, wiadomo, że ten deszcz to też e, pomimo bardzo dobrej opony warto zachować, warto zachować ostrożność, natomiast w terenie jest super. Ja sobie lubię e, po pracy gdzieś tam przez krzaki wrócić do domu. E, no i ta opona jest pod tym względem fajna, bo ona rzeczywiście daje wszechstronność. Ona jest mniej więcej taka jak te motocykle adventure'owe, czyli no, no jest wszechstronna.
Mhm.
Chcesz sobie, masz taką swobodę wyboru drogi.
Mhm.
Nie przeszkadza ci na, na asfalcie, jest wygodna, komfortowa i bezpieczna. Możesz, bo profil jest tutaj taki mocno szosowy, ta, ta krzywizna opony i ten motor jest taki zwinny, bystry, ale ma się czym wgryźć już w to, w to luźne podłoże.
Mhm.
No i właśnie w zeszłym tygodniu startowałem w Enduro Rally, a znowu za tydzień jadę na tych samych oponach na urlop z żoną do Szwecji, gdzie będziemy jeździć głównie asfaltami, więc to jest chyba najpiękniejsze w tych oponach.
Mhm.
Oczywiście opony pięćdziesiąt na pięćdziesiąt mają swoje ograniczenia.
Mhm.
To jest opona, jakby, która ma w swoim D N A kompromis, więc wiadomo, że będzie miała swoje ograniczenia.
Mhm.
Natomiast do turystyki terenowej, a nie rajdów, jest to naprawdę bardzo sprawna opona i jeśli dała radę na tym rajdzie i w tych wszystkich bajor się wygrzebać i w tych piaskach jechać i tak dalej, no to tylko świadczy o tym, że rzeczywiście możliwości są duże tej opony. I jeśli chcesz po prostu używać tego motocykla w różnych warunkach, nie, nie masz na przykład drugiego kompletu kół, że na, bo to jest teoretycznie najfajniejsze rozwiązanie, mieć dwa komplety kół, nie?
Okej. Mhm. Żeby zamienił. No tak.
Jedna, na jednym...
A komu się chce bawić? A jeszcze zakładam, że ktoś w bloku mieszka, to...
No to wtedy jest problem, więc ta, ta opona trochę rozwiązuje y, bolączkę, jak tu wykorzystać potencjał y, swojego, swojego adventure'a.
Mhm.
Jak już y, jeździsz głównie w terenie i asfalt traktujesz jako zło konieczne, bo musisz się przemieścić gdzieś tam do, do jakiejś miejscówki fajnej, e, to, to spoko.
Mhm.
Natomiast też trzeba zaznaczyć jedną rzecz. Takie opony kostkowe, mocno kostkowe, wywodzą się ze świata lekkich motocykli terenowych, enduro, czy crossówek, e, czy, czy motocykli cross country.
Mhm.
I one występują w rozmiarze sto czterdzieści, osiemdziesiąt, osiemnaście, największym zazwyczaj. I jest możliwe założenie takiej opony na przykład na czterocalową felgę, natomiast ona się układa trochę inaczej niż powinna.
Mhm.
Bardzo się wypłaszcza, więc to jeszcze bardziej psuje taką zwrotność na, na asfalcie.
Mhm.
No, ten motocykl po prostu wtedy prowadzi się tak, mówiąc kolokwialnie, kwadratowo.
Mhm.
Więc no to już jest opona dla kogoś, kto wie, czego chce.
Okej.
Natomiast po założeniu takiej opony naprawdę można Odkręcać z łokciem przy chłodnicy ten gaz w terenie, jeśli tylko twoja bystrość ruchów ciała e,
Co to znaczy z łokciem przy chłodnicy? <laughs> Bo brzmi to groźnie. Aha, okej.
do spodu, do spodu, gaz w podłogę.
<laughs> Okej.
Tylko że my nie mamy podłogi na motocyklach.
<laughs> Dobrze, a powiedz mi, no bo pewnie masz jakieś porównanie z takimi oponami, które są bardzo agresywne, ciężko jest, że tak powiem, przynajmniej mi zawsze powiedzieć coś o tym, jak ona robi. No bo w dużej mierze to już zależy od, no nie wiem, od mocy samochodu, ja będę się odnosił do samochodu.
Mhm.
Jak jest więcej mocy, szybciej zakręci, e, z innego biegu pojedziemy, większa prędkość tej ko-, koła, więc też się lepiej, e, oczyści ta opona i tak dalej.
No tak, bo ty jesteś ze świata samochodowego.
Jak to w motocyklach jest, tak jakbyś, nie wiem, jesteś w stanie do czegoś to porównać? Jaki to jest już level, że tak powiem, robienia w błocie tej opony?
Mm. No tutaj raczej coś jakbyś założył Simexa, nie?
Aha, czyli taki Simex, y, dla samochodu.
Już, już wiesz, czego chcesz.
No to faktycznie to jest już grubo, no.
Tak. E, natomiast to nie jest tak, że masz jeden rodzaj opony, po prostu masz kostkę i na, czym, na tym się kończy wybór. Bo masz kostkę, tak jak na przykład tutaj mamy do czynienia z Metzelerem M C trzysta sześćdziesiąt MID Hard, czyli przeznaczonym na twardsze e, podłoże, jakieś e, skaliste, kamieniste, na twardą glinę e, i na takie też trochę mieszane.
Mhm.
Często mamy taką sytuację, że mamy wymieszaną ziemię z jakimiś kamieniami, no to to jest opona na e, taki teren.
Mhm.
Ona ma trochę większą mieszankę, e, więc lepiej się dopasowuje do tego e, terenu.
Mhm.
Występuje też w wersji Mid Soft, czyli na miękki teren, piachy, błota, e, glina mokra, ale też taki teren mieszany.
One się między sobą różnią bardziej konstrukcyjnie czy mieszanką?
Mieszanką i e, wzorem kostek, ułożeniem kostek. Tutaj, tutaj te kostki są troszeczkę gęściej poukładane, przez to, żeby była ta powierzchnia styku z nawierzchnią większa.
Okej.
Jak mamy twardą nawierzchnię, no to chcemy, żeby ta opona jak najbardziej przylegała.
Mhm.
Jeśli mamy miękką nawierzchnię, to chcemy, żeby te przerwy pomiędzy kostkami były stosunkowo duże,
Mhm.
po to, żeby ta opona się dużo szybciej oczyszczała z błota i, i też miała po prostu przestrzeń na to, żeby pracować.
Mhm.
Tak jak tutaj już pójdziemy w, w świat stricte wyczynowy, w motocrossie na przykład używa się opon tak zwanych łopat.
Okej. Mhm.
Akurat w przypadku Metzelera nie ma, nie ma takiej opony, bo Metzeler bardziej nakierowany jest w enduro i cross country niż w, w czysty motocross, no ale takie opony są używane na przykład w piachu. One nie nadają się praktycznie do niczego innego niż piach i, i głębokie błoto.
A wiesz, co ci powiem? Tak w sumie, yy, no to będzie też, to może taka ciekawostka, ale nie wiem, czy kiedyś widziałeś i zastanawiam się nad zrobieniem takiego materiału. Yy, na Islandii wykorzystuje się takie łopatowe opony do samochodów, że wie, jesteś w stanie wjechać w wodę tym autem, przepłynąć wręcz kawałek, bo on, wiesz, się tymi łopatami odpycha po tafli wody.
Widziałem. E, Jest taki świr, Robbie Madison. E, Freestyle'owiec, e, motocrossowiec, e, który stworzył sobie motocykl z płozą z przodu i z tyłu właśnie ma taką łopatę e, na pustyniach gdzieś tam w Stanach, czy, czy czasem gdzieś na, e, na wschodzie używają właśnie takich opon, że one generalnie tak jakbyś do balonu przykleił y, łopatę takiego odciągnika.
Mhm. I ma taką łopatę? Mhm. Mhm.
E, to już jest taka turbo hardkorowa opona, że ona nie ma tam żadnego wzoru bieżnika, po prostu jest łopata i, i wszędzie gładka opona, wyłą- wyłącznie piach wydny i tak dalej.
No tak, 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 to tak samo jest właśnie tych. A muszę to sprawdzić, też ciekawy wątek, no.
E, natomiast tu prędkości są potrzebne spore.
Żeby to...
Ale y, to też jest warte obejrzenia, jak sobie wpiszecie tam y, Robbie Madison, Water, M X, coś takiego pewnie na, na YouTubie, to, to znajdziecie film, będzie wiadomo, o co chodzi.
Mhm.
E, tak, więc to jest opona no już y, dla hardkorów.
Dla hardkorów.
Natomiast oprócz tego, że są mieszanki, no to też świat opon takich e, kostkowych jest dosyć szeroki, bo tutaj mamy M C trzysta sześćdziesiąt, która jest oponą, e, nazwijmy to rekreacyjną, cross country, tak, ona ma być wszechstronna.
Czyli to jest tamta mała?
Nie, to jest ta.
A, to jest ta, no.
To jest ta. Ona się fajnie sprawdza też w adventurach, ale tak jak wspomniałem, ona się inaczej układa na feldze, więc no na asfalcie to już w ogóle będzie tragedia, ale e, no w adventurach użytkowanych głównie w terenie, tylko że tu już takim naprawdę ciężkim terenie.
Mhm. Mhm.
Sprawdza się super, podobnie jak sprawdza się bardzo dobrze Six Days, czyli jeśli chodzi o offroad, to flagowy model Metzelera. Całe Mistrzostwa Świata Enduro na tym jeżdżą e, i to jest no chyba najbardziej utytułowana opona w ogóle w świecie enduro.
Okej.
To jest opona zawodnicza. Ona ma trochę niższą kostkę, bo opony do yy, zawodów mają homologację.
Ona ma homologację jeszcze, czy nie?
O, wszystkie opony enduro, enduro, do klasycznego enduro, do zawodów mają homologację, bo dojazdówki pomiędzy e, próbami są po asfalcie, po drogach publicznych bardzo często. I ta, ta opona no już jest takim kolejnym levelem, y, poziomem wtajemniczenia, wtajemniczenia, bo
A w Metzelerze to już będzie najwyższy poziom wtajemniczenia, czy jeszcze jest coś bardziej najwyższy?
tak, najwyższy poziom wtajemniczenia, e, można by tak powiedzieć. Najbardziej zaawansowane mieszanki, największa wszechstronność, e, bo, bo zawody enduro z natury są dosyć nieprzewidywalne, jeśli chodzi o warunki. Na jednej, na jednej sekcji będziemy mieli, nie wiem, kamienistą półkę czy, czy podjazd jakiś z kamieni, e, a zaraz będziemy mieli bajoro, przez które musimy pójść e, pełnym gazem.
Mhm. Kurczę, tak dla freaków tutaj widzę, że jest dużo produktów.
Jest dużo produktów. Tak, jeśli chodzi o offroad, Metzeler jest turbo szeroki. No i tutaj też mamy do wyboru mieszanki. Mamy mieszanki e, standard, czyli najtwardszą, e, poprzez medium, poprzez soft, super soft i extra soft.
Okej. O kurczę, a extra soft to do czego?
E, kamienie to już takie, to już takie hard enduro i raczej do motocykli adventure ich nie, nie polecam, bo są za miękkie jak na tą wagę.
Aha, czy już takie wspinanie się bardziej.
To, to, to jest opona projektowana pod lekkie motocykle enduro. Jakieś tam K T M, X C, B T R R tego, tego pokroju.
Mhm.
E, natomiast takie mieszanki standard i medium do motocykli adventure się e, nadają bardzo dobrze.
A co rozumiesz przez y, Motor Adventure?
E, jakby tu sklasyfikować motocykl adventure? Motocykl e,
Na jakim motorze widziałbyś tą oponę?
Yamaha Tenere siedemset, B M W F dziewięćset G S, Aprilia Tuareg sześćset sześćdziesiąt e, i pewnie wiele innych, e, innych modeli.
Okej.
Raczej te adventure'y klasy średniej i, i półciężkiej, czyli tak kończąc na, na Afryce.
Mhm.
Myślę, że G S-em dużym czy, czy Triumphem Tigerem nikt by się w taki poważny teren nie pchał, żeby miał potrzebę zakładać aż taką oponę.
Aż taką oponę. Mhm.
To myślę, żeby e, przygoda na e, takich ciężkich adventurach zakończyła się na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli na Metzelerze Karo cztery, który też jest na wyposażeniu seryjnym w B M W R tysiąc trzysta G S, F dziewięćset G S i R dwanaście G S.
Mhm. Okej.
E, natomiast no to tam musisz sobie wybrać w konfiguratorze, ale możesz sobie ją wybrać jako wyposażenie e, seryjne.
Okej. Okay. Mhm.
Więc też widzicie, ok, tu jest tylna opona, no ale nadal widać charakterystykę kostek. Tu jest gruba i niższa kostka, e, tu jest wyższa, cienka, taki jeżyk, żeby on się wbijał po prostu w każde, w każde podłoże.
Tu już jest wyższa. Mhm.
No a tu jest już solidny klocek, żeby, żeby on tam się dokopywał do, do tej przyczepności.
Mhm. No dobrze, to wiesz co, dużo myślę solidnej dawki wiedzy dla osób, które jarają się przede wszystkim enduro, albo też wyprawami, tak bym tutaj to podsumował.
Tak.
Czuję, że musimy umówić się jeszcze na drugi odcinek z Metzelerem, porozmawiać trochę o oponach bardziej mm, turystyczno-szosowych, tak bym to powiedział.
Bardzo chętnie, bo też tutaj jest o czym rozmawiać.
I powiedziałbym, że zanim nagramy tamten kolejny odcinek, to zbierzemy wszystkie pytania, jakie się pojawią tutaj pod tym materiałem e, i odpowiemy.
Mhm.
E, wtedy może ktoś jeszcze będzie chciał, żebyśmy coś dopowiedzieli o tych oponach. Mam nadzieję, że to nie nasz e, ostatni, że tak powiem, raz z oponami motocyklowymi. Chciałbym, że tak powiem, ten temat u nas rozruszać. E, no mi jest osobiście ciężko, e, no bo nie jeżdżę na motocyklu, e, więc myślę, że jeszcze skusisz się na moje zaproszenie i pojawisz się u nas.
Bardzo chętnie, służę, służę pomocą.
To co? Jeszcze raz klasycznie dziękuję za odwiedziny i widzimy się w kolejnych materiałach.
Dzięki wielkiej, do zobaczenia.
Widziałeś w ogóle, jaką mam fajną tą, jaką mam skarpetki z bobrem?
To jest bóbr czy niedźwiadek?
Bobr, no. Mam taki pseudonim artystyczny.